A zaczynamy od bardzo prawdziwego mema. To jest istna prawda. O nie! Ten mem, to co teraz tutaj zobaczycie, to jest prawdziwe zło. Prawdziwe zło zafundowane przez Piotra. Ojejku, takiego zła to ja jeszcze nie widziałem. Zresztą sami patrzcie. Słuchajcie, jestem Rosa, w tym odcinku dobre pigowe memy. Tak jest, przegląd memów z naszej pigi, pochodzących właśnie z mojej grupki na Facebooku, do której serdecznie zapraszam. Linka macie tam na dole w opisie, więc wpadajcie. A i przy okazji, widzowie, otworzyłem niedawno nowy kanał Tostcraft i tam wrzucam Minecrafta. Linka do tego kanału macie teraz w prawym górnym rogu ekranu. Serdecznie zapraszam, fajne filmy tam wrzucam, więc możecie sobie obczaić. A teraz lecimy z tym materiałem. Oczywiście pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę. trzy tysiące łapek w górę równa się kolejny odcinek z przeglądu memów. A zaczynamy od bardzo prawdziwego mema. To jest istna prawda. Piggy gracz noob. Oj tak, tak już jest. I to nie tylko można porównać do Piggy, ale w sumie do każdej giereczki, no bo w większości gierek, no niestety Piggy, czyli no tacy gracze, którzy tutaj muszą załatwiać innych, traktują nubków, oj oj oj, nie najlepiej. Oczywiście był to memik od Stefana Popławskiego. Kolejny mem również od tego użytkownika. Gracz, wygrać w Piggy. No, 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 co tu będzie dalej? Piggy Camper? Wygrać w Piggy. O nie, kamperzy. Największe zło, jakie w naszej Piggy w sumie można spotkać, co nie? Dajcie znać na dole w komentarzu. A teraz tutaj mamy fanarcika od Marcela Woj, taka oto Zizi. Całkiem ładnie, także lecimy dalej. Tymon Margus udostępnił nam coś takiego. Brawl Stars, nope, Piggy jest. No w sumie jak to co woli, Brawl Stars również jest bardzo fajną gierką, Piggy też jest również bardzo fajną gierką, są to według mnie kompletnie różne gry, więc no nie ma, klikajcie w czerwony guzik, aby stał się szary, bo w sumie lecimy po sto pięćdziesiąt. O, a tutaj Mausej i bardzo ładny fanarcik. Ten fanarcik chyba jeden z lepszych, przynajmniej najlepszy jak na razie w tym odcinku, od Zizi Ziska. O nie, to jest największe zło! Otwieranie sejfu kluczem, a właśnie, no tak! Robienie lifehacka na sejfie. I tutaj był memik od Szymona Ptasińskiego. O nie, fanarcik i to jeszcze taki zły. Totalne zło, takie memiczne zło. Hashtag zostań w domu, nie w domu, klatce i nasz biedny Foxy, który na naszym karnawale jest uwięziony w tej klatce i musi tam siedzieć. I na domiar złego jest zarażony, więc mamy tutaj potrójną ironię losu. O nie, ten mem, to co teraz tutaj zobaczycie, to jest prawdziwe zło. Prawdziwe zło zafundowane przez Piotra. Ojejku, takiego zła to ja jeszcze nie widziałem. Zresztą sami patrzcie. Panie doktorze, mam świnkę. Ja też. I tutaj pokazana nasza świnka z Piggy. Tutaj pacjent zastanawia się, O co może mu chodzić? A doktor mówi, siedemset pięćdziesiąt złotych należy się za wizytę. <laughs> O, takie zło, ale takie prawdziwe, nie no, szanuję, aż, aż zostawiam tutaj lajkacza i lecimy dalej. Gra za pięć złotych? Nie, taka gra to będzie beznadziejna, nie, szkoda pięciu złotych, nie wydam ani centa na taką grę. Tfu, pluję na płatne gry. Darmowa gra, w której zapłacę jakieś trzysta złotych w ciągu miesiąca, a może i wydam kilka tysięcy. No jasne, jasne, wydaję wszystko. Gierka super, mi się podoba. No ale w sumie trochę prawdziwe, co nie? Przyznajcie sami na dole w komentarzu, bo jest to dosyć prawdziwe. Zresztą Stefan już chyba o tym dobrze wie. Już nic więcej ciekawego na mojej grupce memiarze Rosta nie udało mi się odnaleźć, więc jak macie jakieś ciekawe memy z Piggy Roblox, to wpadajcie na grupę memiarze Rosta i podsyłajcie. Memy mogą być autorskie, jak i z neta. Pamiętajcie przeczytać regulamin, tutaj w regulaminie macie wszystkie hasztagi, więc przeczytajcie to. I co? Przejdźmy teraz do memów pochodzących z mojego Discorda, do którego również macie linka w opisie, serdecznie zapraszam. Gamer Stream YouTube podesłał nam takiego oto mema, zresztą sami zobaczcie. Świnka Peppa, podwieczorek. Tylko w Peppie podwieczorek jest o trzynastej, a pomidory wyglądają jak kasztany. Na serio, zobaczcie na to pomidora, jak kasztan wygląda. Nie wspomnę już o wyglądzie samych świnek. Ojejku, ej, to jest w sumie prawdziwe, to jest trochę straszne, kurczę. Czyżby Peppa była plus osiemnaście? No zobaczcie, jak horror to wygląda trochę. Ale dobra, ten użytkownik przedesłał więcej memów, więc zobaczmy, co tu więcej mamy. Świnka Peppa i George znaleźli seks taśmę mamy i taty świnki. Ej, Gamer Stream, jesteś prawdziwym zwyrolem, naprawdę. Ja ci powiem, że jesteś naprawdę wielkim zwyrolem. Ale lećmy dalej, zobaczymy, co tu jeszcze mamy. T V N Polska. Za wszelką cenę chciała dostać rolę seksownej nastolatki. Szkoła, odcinek pięćset osiemdziesiąty szósty. Ej, w sumie taka świnka do serialu Szkoła idealnie pasuje. <laughs> Ojejku. Tutaj plus dziesięć do respektu. Nie wiem, jak będę mógł zasnąć po czymś takim, o matko. No i teraz zepsuliście mi noc. Nie mam jak już tu spać. Ojejku, to wygląda strasznie. Zabrałaś mi to? Ale z ciebie świnia. <laughs> I to dosłownie, i dosłownie w punkt trafione. Na Facebooku zdjęcia? No oczywiście tak. Na Instagramie? No oczywiście. Bikini, majteczki, tyłeczek. Ej, w sumie? To prawdziwe, takie prawdziwe, bo na Facebooku takie zdjęcia casualowe, takie wiecie, widzicie tutaj takie normalne, a jak wchodzimy sobie na Instagrama, no to oczywiście zdjęcia wskakują na inny level, level kurde pokazywania wszystkiego i w sumie na Instagramie zdecydowanie takie zdjęcia są bardziej, bardziej, no sami wiecie jakie. Kolejna dawka memów Piggy, tym razem od Barkiego. Zresztą sami zobaczcie, co my tu mamy, a tutaj mamy kubusiową incepcję, ponieważ mamy Kubusia, który sobie taki siedzi. No okej, Zizi. Kubusia, mm, który sobie patrzy.
No, tatka Zizi. I Kubusia, który widzi taką Zizi Pepową. O nie, o, ale najgorzej, najgorzej. Uh-uh, nie chcemy poleja, mhm, chcemy tego lewka, tak jest. Ej, taki lewek wygląda naprawdę fajnie, taki policyjny lewek, kurde. No takiego lwa policjanta to każdy by słuchał, no bo hello, lew policjant, lew król, każdy lwa by się bał. O nie, i tutaj aż mi się pewna rzecz skojarzyła. I am Peter Parker. I teraz jak weźmiecie sobie, y, przypomnicie Spider-Man Uniwersum, to I am Peter Parker Porker, bo był tam taki Spider-Man, który był świnią i wow, jeżeli ten fakt tutaj zakumacie, to ten mem skakuje jeszcze na jeden wyższy poziom, bo Peter Parker Porker to dopiero była świnka i to dopiero była rozwałka Spider-Manowa. A Vito Mati podesłał tutaj fanarcika, fanarcik Piggy, e, dziękujemy, w sumie to jest fanarcik Peppy, no spoczko, fajne. I tutaj jeszcze jeden fanarcik wleciał, tym razem od Kat. I to jest super ładne, ale to chyba z jakiejś animacji, nie jestem pewny, ale fajne. Penef również podesłał nam takiego mema około pigowego, a mianowicie mamy Kubusia, taki, no, podwyżka dla nauczycieli, no po co podwyżka dla nauczycieli? Mamy takiego Kubusia już takiego, mm, takiego szlachetnego, pięćset złotych na krowę i sto złotych na świnkę. No oczywiście, świnka potrzebuje donate'ów, żeby się rozwijała, bo niedługo Piggy dwa. I jak będą te sto złotych na świnkę leciały, no to Piggy dwa oczywiście niedługo wyjdzie. Ale tutaj w rozumieniu tego mema można też inną rzecz zrozumieć. A jaką? Cóż, możecie zgadywać w komentarzu. A w tym filmie to było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi na kanale, to tam na dół schodźcie i klikajcie w czerwony guzik, aby stał się szary. Bo w sumie lecimy po sto pięćdziesiąt tysięcy, więc fajnie byłoby, jakbyście dołączyli do ekipy. A i wpadajcie na drugi kanał Tostcraft, filmy z Minecrafta codziennie wlatują, godzina piętnasta piętnaście, serdecznie zapraszam. W prawym górnym rogu ekranu macie linka, więc zapraszam, oglądajcie, obserwujcie, subskrybujcie. No i co, widzimy się jutro, godzina dwunasta, także trzymajcie się, no i hej!